Siemson to ja, Potwór zero cztery. Dzisiaj zagramy sobie w Minecraft. Drugi odcinek, ale tamty to był poradnik, a to jest w ogóle gierka. Zagramy se. Mm, Let's play, coś tam, co to? Ale ja tak nie będę nazywał mojego filmu. Stworzymy sobie nowy świat. Dobra, graj na wybranym świecie, stwórz nowy świat. La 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 la. Przetrwanie, hardcore, kreatywny, przetrwanie, więcej opcji świata, włącz. Włącz czasem, włączy się. No sorry, ale ja umiem grać. Czasem się włączy, co nie? Co nie, baby. Umcia, umcia, pękła, gumcia, umcia, umcia. Kto wie, o co chodzi, umcia, umcia, pękła, gumcia? Like lub łapka w górę. Komentarz, subskrybacja. Dziękuję. Trochę jeszcze poczekamy. Umcia, umcia, pękła, gumcia, umcia, umcia, pękła, gumcia. Nie. Dobra, siemano. Znów się przywitam. Siemano! To ja znów, Potwór zero cztery. Witam w moim pierwszym odcinku Minecraft. Gramy sobie trochę na przetrwaniu sinią boniudzie, boniudziową. O, jak fajnie, kilów. Ile? Uuu. Uuu, dwa kilofie. Moja skrzynka, moja skrzynka, moja skrzynka, moja skrzynka. Dobra, jak was fascynuje... A, pamiętacie, co mówiłem tam, co jest tytuł filmu Siemka? Ja o tym nie zapominam. Dopiero pięć minut temu tam to nagrywałem. Chyba pięć, ale tego samego dnia możecie sobie nawet sprawdzić datę. Napiszcie Siemka na YouTube.
O Jezu. Mam szesnaście desek. To jest mój nowy re... Ojej. No kurde. Blow, ciekawe, czy odpowiedział na moje pytanie w filmiku. Muszę do niego napisać w komentarzu na filmiku albo na chybie. Aha. Zapraszam do polubienia mojej strony. Potwór zero cztery. Będzie potwór. Będzie zdjęcie mojego skinu. Ops, sorry, z shifta za dużo razy naciskałem. Nawet nie wiem, czym się... A, by nie wpaść do wody? Nie wpaść. O, sorry za lagi. Jak nagrywam, tak zawsze mam. Pierwszy. Dobra, to u mnie takie jest przetrwanie. Mam trzydzieści dwie deski. Mój nowy rekord. Pamiętajcie, zapra- Pamiętajcie, zapraszam do polubienia, do polubienia mojej strony na fejsie, która zaraz powstanie. Dobra. Budujemy sobie coś takiego, mur ochronny wokół siebie i będzie w następnym odcinku pokażę te. Będziemy walczyć z potworkami. Nie wiem, czy wystarczy desek. No powinno wystarczyć. Jak nie wystarczy, to sobie kopię. Jestem koło, jestem koło drzewa, więc nakopię wokół siebie. Wodę też do picia mamy. <laughs> To nie tak. Przepraszam. To będzie taki mur ochronny.
Dobra. O, na trzysta trzydzieści. O Jezu, po co ja tyle na górę dałem? Nie wiem sam, ale dobra. Też się mogę kopać se. Zjem jabłuszko. Yy. Pamiętajcie, polubcie moją stronkę. Ona będzie mieć nazwę potwor zero cztery. dwadzieścia desek. cztery podzieli cztery razy pięć, dwadzieścia, no dwadzieścia desek powinno być. Tak wyszło. Teraz. Teraz nie wiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Będę miał czterdzieści desek. Znów. Chyba. O, teraz coś sześć mam. Teraz będzie nie, czterdzieści cztery mam. czterdzieści cztery desek. Deski. No kurde. Dobra. Dzięki za oglądanie tego filmiku Minecraft. Dzięki. Pamiętajcie, lubcie tą stronę moją, lubcie, lubcie, bo jak nie polubicie, no nie wiem, co wam zrobię. Aha, jeszcze tutaj sobie powstawię. Wstawię. Tu. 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 I tu. Dobra, dzięki za oglądanie. Ja was żegnam. Pa, pa.